Przeżyj to sam.
I głośniej!
Przeżyj to sam.
Jeszcze raz!
Gdzieś na stacji paliw umieściliśmy ukryte mikrofony i kamery. Wszystko po to, by zapłacić za wasze tankowanie. Był tylko jeden warunek. Widzę kolejnych uczestników. No dobrze, ruszamy.
Dzień dobry, witamy na stacji paliw. Do pana mówię właśnie w czarnej koszulce. Dzień dobry panu.
Wszystko dobrze u pana?
Jak mija dzień? O, całą rodziną pan przyjechał do nas, widzę, tak? Fantastycznie, fajna gromadka.
Ilu was tam jest w samochodzie?
Cały samochód. O, dzień dobry pani.
Może pani podejdzie bliżej dystrybutora, żebym mógł panią lepiej widzieć.
Muszę iść.
Jak ma pani na imię?
Małgosia.
Pani Małgosiu.
Wygrałam talon? Na balon?
Czy chciałaby pani wygrać talon na balon dzisiaj?
Dzisiaj?
No oczywiście.
A może ty, talon na tankowanie?
To jeszcze lepiej.
Tak, jeszcze lepiej?
Jak najbardziej.
No dobrze, pani Gosiu, co pani robi na co dzień, niech pani powie?
No dobre wrażenie w zasadzie.
To już, to już pani zrobiła, na pewno. A co, a co jeszcze? Czym się pani zajmuje? Czym się pani interesuje?
No i to bardzo szerokie spektrum.
Dobra, ale na co dzień pani pracuje, nie pracuje?
Pracuję, prowadzę działalność gospodarczą.
Jaka branża?
Kosmetyczna.
Pani biznesmen się, bizneswoman właściwie się nam trafiło. Bizneswoman beauty. A czy pani jak śpiewa czasami?
No rzadko kiedy.
Rzadko kiedy.
No.
To może zrobimy tak. Ja mam taką propozycję dla państwa, ponieważ trafił się nam duet przy dystrybutorze. To jest bardzo wyjątkowa akcja, której my płacimy, uwaga.
My płacimy za tankowanie w zamian za śpiewanie.
To pewnie, że zaśpiewamy.
Pewnie, że... Tak? Od razu?
O pewnie.
No dobra, słuchajcie, piosenkę dla was wybrałem.
A to ja myślałam, że ja muszę, mogę swoją, a to nie tak.
Nie, uwaga, pio- piosenka brzmi tak.
Wow.
Proszę posłuchać.
Oto fragment oryginału.
Dobra, to była rozgrzewka, widzę pani Gosiu, że pani zna.
Pewnie.
No to uwaga, to teraz razem.
Razem ze mną. O, idzie jeszcze pomoc.
O, dobra, dobra, idzie pomoc. Chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy.
Słuchajcie, uwaga, robimy tak. Ja odliczam trzy, dwa, jeden, a wy śpiewacie Przeżyj to sam, tak żeby całe miasto słyszało.
Jedyne takie wykonanie, przeżyj to sam dla was, jedziemy!
Przeżyj to sam.
I głośniej!
Przeżyj to sam.
Jeszcze raz!
Nie zamieniaj serca w twardy głaz.
Wszyscy razem!
Póki jeszcze serce ma.
Serce! I jeszcze raz ten refren, wszyscy razem głośno!
Przeżyj to sam.
Cała Polska śpiewa z nami!
Przeżyj to sam.
Nie zamieniaj!
Nie zamieniaj serca w twardy głaz. Póki jeszcze serce ma.
Coś niesamowitego, brawa dla was! Uhu! To jeszcze uwaga, zaśpiewajcie jeszcze jeden wers. Radio Złote Przeboje.
Akurat zawsze słuchamy tej stacji.
No to uwaga, trzy, dwa, jeden.
Radio Złote Przeboje.
Które właśnie zapłaciło za wasze tankowanie. Ja miło poznać.
Małgosia.
Cześć, dzień dobry. Codziennie rano Naprawdę?
A właśnie.
Super, dzień dobry. Słuchajcie, to musimy to jeszcze raz do kamery, wszyscy razem. Uwaga, trzy, dwa, jeden i przeżyj! Słuchacze Radia Złote Przeboje tak się bawią. Przychodzą na stację benzynową, rozśpiewani, uśmiechnięci, drodzy Państwo. Wielkie brawa dla Was jeszcze!
Zatankowani. Wrzuć bieg na wakacje w Radiu Złote Przeboje.